Dzień dobry, witam Was serdecznie. Do oferty już oficjalnie trafiło to śliczne B M W X jeden. Samochód z roku produkcji dwa tysiące dwudziestego pierwszego, kupiony w Polsce w salonie, serwisowany oczywiście w A S O. Silnik jeden pięć, turbobenzyna o mocy stu czterdziestu koni, połączony z automatyczną skrzynią biegów. Samochód ma przejechane dosyć sporo, bo sto dwadzieścia osiem tysięcy kilometrów, natomiast jest to oczywiście przebieg, nie stan licznika, jest w stu procentach udokumentowany. Mało tego, samochód posiada jeszcze przedłużoną gwarancję B M W do końca czerwca przyszłego roku, także dwa tysiące dwudziestego szóstego oczywiście, także, także samochód jest na gwarancji, jest bezwypadkowy, wszystkie elementy nadwozia mają fabryczną grubość powłoki lakierniczej i jak widzicie wygląda naprawdę bardzo ładnie. Z mankamentów oczywiście znajdziemy jakieś drobne odpryski na masce, ponieważ nie był lakierowany, no to wiadomo, na zderzaku również. I tu na zderzaku chyba takie najbardziej rzucające się w oczy to jest ta, to jest ta rysa. E, po zakupie samochodu dokonaliśmy pewnych zmian, ponieważ standardowo samochód czarny, czarne relingi, czarne listwy, e, więc wymieniliśmy również grill na czarny, jak widzicie, i tutaj tą listwę na dole również polakierowaliśmy w kolor nadwozia, ponieważ ona fabrycznie była taka ciemnoszara i w ogóle do niczego nie pasowała. Mm, także tak to wygląda, jak widzicie, samochód wyposażony w reflektory L E D, czujniki parkowania przód, tył. Dodatkowo również zostały przez nas przyciemnione szyby z tyłu, także wygląda to całkiem fajnie. W środku auto niezniszczone. Już Wam pokazuję, jak wygląda wnętrze. Tapicerka materiałowa, niepoprzecierana, niepoprzypalana. Nie czuć zresztą, żeby ktokolwiek palił papierosy. Ja jestem osobą niepalącą, więc od razu takie rzeczy wyczuwam. Szyby elektryczne z przodu, z tyłu elektryczne lusterka, mm, multifunkcyjna kierownica, tempomat. To jak widzicie mamy w wyposażeniu. Tak wygląda z tyłu. X jeden naprawdę sporo urosło od poprzedniej generacji i naprawdę tego miejsca jest dużo i z przodu, i z tyłu. Bagażnik też jest naprawdę spory. Już Wam pokazuję. O proszę, elektryczna tylna klapa również jest na wyposażeniu. Z takich rzeczy dodatkowych właśnie, które jeszcze poza mm, tymi, e, lakierowaniami, tak, y, czy też wymianą grilla, dodatkowo dołożyliśmy taką fajną matę gumową do bagażnika i również komplet nowych dywaników gumowych. Auto przygotowane, Już do przekazania nowemu właścicielowi, także zapraszam Was serdecznie. Jeszcze wsiądę tutaj do środka, pokażę Wam, jak to wygląda. Klimatyzacja automatyczna, dwustrefowa, wyświetlacz, tutaj radio, zestaw głośno mówiący Bluetooth możemy sobie podłączyć. E, może jakichś fajerwerków, jeżeli chodzi o wyposażenie, nie ma, ale myślę, że to, co powinno być na co dzień, jest, tak? Także tak to wygląda. I cóż mam wam powiedzieć? Jeśli chcecie jakąś dłuższą prezentację, to oczywiście postaram się ją przygotować, natomiast tak na razie na szybko. Może w przyszłym tygodniu uda się coś nagrać więcej z jakąś jazdą testową. O, jeszcze tutaj jeden mankament. Tutaj na zderzaku, jak widzicie, ma też takie delikatne uszkodzenie. No ale to chyba nie da się uniknąć przy jeździe po kilku latach. Ale tak poza tym żadnych takich wgnieceń poważnych, żadnych przytarć, obtarć samochód nie posiada. Jest naprawdę bardzo ładny. Sprzedawany na fakturę z V A T-em dwadzieścia trzy procent, także jeżeli prowadzicie działalność i macie ochotę jakieś finansowanie, leasing, e, czy też za gotówkę na firmę, to jak najbardziej jest taka możliwość odliczenia częściowego V A T-u bądź całego, jeśli, e, chcecie się bawić w kilometrówki. I cóż, myślę, że to na razie to wszystko. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam. Karol Woźniak.